Sympatyczne pogadanki o dzieciach i dzieciństwie w Skandynawii. Prosto z norweskiego podwórka zapraszamy na podcast Skandynawskie Dzieci. Święta Bożego Narodzenia zbliżają się wielkimi krokami, a nasza przestrzeń niebawem wypełni się tymi świątecznymi ozdóbkami. Ja już dzisiaj przecież tutaj u siebie wieszaliśmy ozdoby, mimo tego, że listopad, ale w grudniu w Norwegii kalendarze adwentowe mają ogromne znaczenie. A że tych kalendarzy adwentowych, ich odmian jest mnóstwo, o tym dzisiaj z Edytą porozmawiamy. Wracamy do Was z podcastami. Cześć, koleżanko.
Cześć.
No to Ty o tych kalendarzach adwentowych wiesz najwięcej, bo kalendarze adwentowe to nie tylko to, co możemy kupić w sklepie i co ma 24 okienka i czym możemy się cieszyć dnia każdego je otwierając, te okienka właśnie, ale to, co tutaj w Norwegii popularne, to...
To jest Rampenissen, czyli skrzat psotnik, bo wiadomo, w Norwegii tych odmian tych skrzatów różnego rodzaju, które właśnie są nazywane, mają jeden mianownik Nisse i możemy z nich zrobić Julenisse, czyli będzie wtedy skrzat świąteczny, czyli taki odpowiednik naszego Mikołaja. Możemy zrobić właśnie ten Rampenissen, czyli ten skrzat psotnik, który wprowadza się do nas na okres Adwentu i robi różne, różne psikusy, różne śmieszne rzeczy. Czasami daje nam upominek i to też jest rodzaj takiego kalendarza adwentowego.
Bo tutaj robią wszystko, żeby tę świąteczną atmosferę mieć jak najdłużej. Nie bez powodu świąteczne światełka i ozdoby pojawiają się w okolicach norweskich domów już w listopadzie. I ten adwent faktycznie jest od początku już takim okresem przedświątecznym, w którym jest coś związanego ze świętami organizowane, celebrowane. Są przecież te spotkania przedświąteczne, o których ty wiesz dobrze, bo dzisiaj masz jedno, z tego co pamiętam.
Julebord, tak.
Mhm. Są spotkania rodzinne, wychodzą, celebrują.
Koncerty przede wszystkim. Tak, czyli to jest taki czas, że nie myjemy okien, nie odhaczamy, co już jest posprzątane, a co jeszcze na nas czeka.
Dokładnie tak.
Tylko tu jest właśnie te cieszenie się przeżywaniem. Chociaż Norwegowie też stresują na swój sposób, ale to jest, oni inaczej to robią.
No, na pewno dbają o te relacje, o te, jak oni to tutaj, wiesz, sama wspominałaś nieraz, że kupują opplevelser, tak? Czyli te wszystkie przeżycia.
Przeżycia
Oni dbają o to, żeby nie tylko te prezenty w wersji jakby praktycznej, jakieś przedmioty, rzeczy, tylko po prostu również emocje, przeżycia, to, co będziemy wspominać i co będzie nas cieszyć długo.
i relacje.
No i ten adwent, faktycznie ten czas jest taki wyjątkowy, a jeżeli chodzi o dzieci, no to te kalendarze adwentowe cieszą się olbrzymią popularnością, ale zdecydowanie przoduje ten elf, skrzat, który zamieszka 1 grudnia w wielu norweskich domach. Jak się dowiedziałam, i przedszkolach też, jak się dowiedziałam od Edyty, nie tylko w przedszkolach, ale w domach właśnie i on jeszcze w wersji ma kilka, możesz nam tutaj opowiedzieć, bo przecież jest ten...
I w przedszkolach też. Tak, tutaj już można kupić specjalne zestawy dla tego Rampenissen, czyli tego małego skrzata, którego nigdy nie zobaczymy tak naprawdę. On się ukrywa za tymi drzwiczkami, które wieszamy gdzieś tam na ścianie, przed którymi stawiamy wycieraczkę, oczywiście miniaturkową choinkę, sanki, skrzynkę pocztową, narty i dzieci wiedzą, że on tam sobie mieszka, że on sobie za tymi drzwiami gdzieś jest, ale nigdy go nie widać. Widać tylko to, co zrobił.
No tak, bo wielu osobom, zwłaszcza tym z Polski, skrzaty i te wszystkie święte Mikołaje, gwiazdory i tak dalej, kojarzą się z ozdobami, które gdzieś tam stoją na parapetach, stoją przy choince i na szafkach i wszędzie. Tutaj jakby za tym elfem, za tym skrzatem kryje się historia, pewna opowieść, pewne działania, które sprawiają, że ten skrzat ma z nami mieszkać, ma jakby no, w tej wersji Rampenissen, czy ten też amerykański, jak ty to mówisz, tak? Elf on the Shelf.
Tak, zgadza się.
No tutaj przede wszystkim chodzi o radość, o to, żeby on psocił, żeby dawał znać o swojej obecności, o tym, że z nami mieszka i oczywiście, żeby te dzieci odkrywały te jego działania. No ja pamiętam, że wprowadził się do nas również i przecież słuchajcie, 24 dni z tym skrzatem, no to nie jest takie nic. To trzeba zaplanować, to trzeba przemyśleć, bo ja nieraz pamiętam, że Jonas zatrzymywał przecież Matyldę w pokoju, żebym ja zdążyła szybko rano coś podłożyć, bo zapomniałam.
To jest logistyka. Tak. Ja nieraz wyskakiwałam z łóżka o godzinie 12 w nocy, bo mi się przypomniało, że o Jezu, <laughs> zapomniałam.
Szczęściara, że ci się przypomniało. Teraz oczywiście też można iść po linii mniejszego oporu, kupić po prostu zestaw. Są zestawy, słuchajcie, całe od razu na 24 dni, zaplanowane, rozplanowane. I masz tam po prostu na każdy dzień psikus, pomysł, niespodziankę, poczęstunek.
No,
Tak, to ułatwia na pewno.
jak wspomniałaś, można wydać ogromne pieniądze i mieć to z głowy, a można tak naprawdę też bawić się tym wszystkim.
Można, tym bardziej, że jest mnóstwo pomysłów na Instagramie, Facebooku rodzice się dzielą tym, a dla niektórych to jest sama frajda właśnie przygotowywanie tego, tak? To już niektórzy kupują gotowe zestawy, bo po prostu nie mają czasu, nie chce im się, nie, jest to za trudne, a niektórzy biorą sobie to za punkt honoru i przygotowują się bardzo solidnie, mają wszystko rozpisane na każdy dzień. No i no mówię, kto co lubi, jak to lubi i na co ma siłę i czas.
Dokładnie. I można się bawić zarówno samymi skrzatami, jak i tymi psikusami, które one robią. Ja pamiętam, że już później to nie tylko moje dziecko czekało na te psikusy, ale i Jonas, który przecież współpracował z nią, on tam ją przytrzymywał i sam czekał. Chciał zobaczyć, co ja tutaj nowego wykombinuję. No ale jeżeli chodzi o przedszkola, powiedz mi w takim razie, co taki skrzacior robi w przedszkolu?
No tak jak mówię, nie w każdym przedszkolu mogą te skrzaty być. Ja najczęściej widzę je gdzieś tam na tych oddziałach dla młodszych dzieci, ale to nie jest reguła, tak? Gdzieś tam te drzwiczki wiszą, gdzieś te skrzaty robią różne śmieszne rzeczy. Na przykład na lunch dostajemy mleko. No i okazuje się, że jak wlewamy mleko do kubka, to jest ono różowe, albo zielone, albo niebieskie. No i wiadomo, kto to zrobił. Zrobił to skrzat psotnik, tak? Czyli ten rampenissen. Są na przykład sytuacje, kiedy wychodzimy na zewnątrz, a okazuje się, że wszystkie kombinezony w garderobie zostały porozrzucane, wszystkie buty zostały na przykład gdzieś tam ustawione na zewnątrz przed drzwiami. No i wiadomo, i wtedy dzieci mówią, nie, no to był rampenissen, więc tutaj ta też fantazja dorosłych
Nie zna granic.
<clears throat> nie zna granic, dosłownie, fantazja dorosłych nie zna granic, więc tutaj różne rzeczy można robić, ale nie wszystkie przedszkola mają tego rampenissen. Niektóre przedszkola mają na przykład, tak jak w tym przedszkolu, w którym wcześniej pracowałam, mieliśmy tradycję, że najstarsza grupa szła do lasu, wycinała choinkę. Oczywiście dostawaliśmy zgodę od gminy, przynosiliśmy choinkę, no i wszystkie dzieci przynosiły ozdobę, ozdobę choinkową. Każdego dnia było losowanie, kto tę swoją ozdobę będzie wieszał. No i na przykład też dostawał w zamian za tą karteczkę, którą my wcześniej przygotowaliśmy dla wszystkich dzieci, na której było napisane, że jesteś na przykład fajnym kolegą, dbasz o innych, jesteś wystarczająco dobry taki jaki jesteś, wesołych świąt i to też dziecko mogło sobie powiesić na choinkę. Także to jest jeden z przykładów. Przykłady to też inne przykłady tego, co robimy, to są pierniczki, tak? Te pepperkakier, które również są losowane, które dziecko sobie losuje, zje. No, przykładów jest mnóstwo. Jedna moja koleżanka z innego przedszkola powiedziała, że dzieci każdy przynosił swoją książkę zapakowaną jako prezent i każdego dnia też losowano książkę i rozpakowywano i czytano, więc tutaj każde przedszkole robi to na swój sposób, ale ten kalendarz jest.
No faktycznie, ja pamiętam też, że Matylda wracała z różnymi rzeczami, także u nich też różne te działania w grudniu organizowane są. Nie wspominała o tym, czy był tam skrzat.
No ale
Tego nie pamiętam.
no to mówię, różnie jest, ale też jest to, co jest fajne też, to telewizja norweska NRK Super wypuszcza co roku albo co 2 lata nowy film, właśnie też kalendarz adwentowy. To jest film, który podzielony jest na 24 odcinki, też tematyka świąteczna. No i te dzieci sobie oglądają każdego dnia, o godzinie 18 wychodzi nowy odcinek i oglądamy sobie też w przedszkolu, żeby każde dziecko też miało o czym rozmawiać, tak? Wszyscy ze wszystkimi, bo nie wszyscy przecież wiedzą o tym, więc my też dbamy o to, żeby ten kalendarz adwentowy w postaci filmu był w przedszkolu.
Okej, ale wyjaśniacie też jakoś głębiej, co to adwent, czym jest ten okres adwentu i...
Tak, tak. Mamy oczywiście coś takiego właśnie jak samling, czyli takie, ojejku, jak to ładnie i zgrabnie przetłumaczyć na polski, no takie zebranie, tak, gdzie opowiadamy o tym, co to jest, dlaczego obchodzimy święta Bożego Narodzenia, co to jest adwent, więc mamy taką tematykę. Zgadza się.
A w jakim przedziale wiekowym? Bo to już do starszaków, tak?
Tak, to u starszaków.
Wtedy.
No z tymi młodszymi wiadomo jest troszeczkę trudniej, jeśli chodzi o te wytłumaczenie dlaczego. No ale znowu ta idea, żeby mieć tego rampenissen i te drzwi i kreować te napięcie, tą radość, że ojejciu, chodźmy, zobaczmy, co się stało, to każdy gdzieś tam czuje podskórnie i wie i gdzieś tam to jest i działa.
No dobra, a jak myślisz, na czym polega fenomen takich skrzatów, grudniowych skrzatów?
No to jest ta zagadka, to jest ten dreszczyk emocji, co będzie dalej, co przyniesie jutro, co śmiesznego zrobi, co dziwnego zrobi, co Co takiego, ojejku, no zakazanego zrobi ten skrzat, tak? No bo tak jak ty też podawałaś ten przykład, że zrobiłaś i ja też, na przykład rozsypana mąka po całej podrodze, na której są stópki tego skrzata, no to to jest przecież i stoi tam obok ta cała paczka tej mąki, no to to jest coś, co przecież czego się nie powinno robić, nie można robić i nikt tego nie robi, tak? A tutaj skrzat przychodzi, bierze mąkę, cukier i rozwala sobie i dodatkowo nie można go złapać i on sobie będzie robił, co będzie chciał, więc to jest.
On psoci.
On psoci właśnie i tak jak mówię, to jest w tych jego psotach jest prostota, tam nie trzeba naprawdę nie wiadomo czego, tam nie musi być wielkich prezentów, tam są po prostu właśnie te takie jakieś śmieszne, niecodzienne rzeczy, których na co dzień nikt nie robi, a ten skrzat po prostu, on jest taki śmiałek, tak? On sobie robi co chce i on wyciąga wszystko, co chce. No i to jest takie, ojejku, można tak naprawdę? A on sobie na to pozwala.
No ale teraz jeszcze raz, żeby to faktycznie usystematyzować i pokazać, jak to tutaj w Norwegii wygląda, to wspomniałaś już o tym skrzacie, który jest Rampenisse i on, tak cecha charakterystyczna, takie długie, patykowe nóżki, często czerwone.
Nie, to nie on. To Elf on the Shelf.
A to widzisz, to Elf on the Shelf. No i bardzo dobrze, że to teraz wyszło, bo są dwa rodzaje, te tutaj popularne w Norwegii. Po norweskiej stronie mamy tego amerykańskiego, podobno oba z Ameryki pochodzą, ale jest ten Elf on the Shelf, który jest widoczny, no więc przez to, że jest widoczny, to właśnie...
Tak, to jest taka fizyczna maskotka, którą można kupić w sklepie, no i z tą maskotką, ta maskotka jest zawsze przy tym psikusie, który został zrobiony, tak? I on się w ogóle nie chowa. A Rampenissen to jest ten, którego nie widać. My nie wiemy, jak on wygląda, my nie wiemy, jakiej wielkości on jest. Wiemy, że jest mały. On chowa się za tymi drzwiczkami, które są, tak jak mówię, można kupić w zestawie w każdym sklepie, przykleić do ściany i on gdzieś tam jest, ale go nigdy nie widać i nigdy go nie zobaczymy, ale on jest.
I wiemy, bo właśnie są te wszystkie akcesoria, które udowadniają nam, że on się wprowadził do tego domu, tak?
Tak. Tak.
My, rodzice, przymontowujemy do ściany drzwi, tam je przyklejamy, do tego są naprawdę wszystkie akcesoria, jakie możecie sobie wyobrazić.
Narty, saneczki, choineczka, kasa, Boże, skrzynka pocztowa, buciki.
Piesek, kotek, rower, czego tam nie pamiętam, co więcej, czego nie ma, ale na co macie ochotę, możecie sobie sami dorobić.
Tak.
Przecież niedaleko patrząc jak Panduro, czyli tutaj jeden z tych podstawowych sklepów papierniczo takich dla pasjonatów, tam i włóczka, i farbki, i tak, to tam przecież też są po prostu, możecie kupić tylko drewniane, surowe te wszystkie
Hobbystyczne, tak?
Akcesoria.
skrzacie, akcesoria, które dopiero można pomalować, dopiero można przygotować, można w swojej kolorystyce i patrząc na swoje upodobania. Także to jest niezwykle popularne i rozmawiają o tym rodzice w przedszkolu, słyszę to już teraz.
Tak. Bardzo. Tak, rodzice wymieniają się pomysłami na social mediach, tak, także to jest to, no ale do tego jest ci, którzy nie chcą tego skrzata, dzieci, które wyrosły z tego, no to jest oczywiście tradycyjny adwentowy kalendarz, czyli te 24 upominki zapakowane, gdzieś tam powieszone i każdego dnia sobie każdy to rozpakowywuje.
Oczywiście.
No ale żeby nie było, że to jest tylko dla dzieci, oczywiście dorośli też mogą sobie kupić takie kalendarze.
Ale oczywiście te kalendarze... Oj, przecież te to i kosmetyczne, i erotyczne, i dla par.
Wszystko dla kosmetyczne, tak, herbatkowe, tak, wszystko, co chcemy.
Także tak.
Także to nie jest tylko, że te dzieci mają się cieszyć w tym adwencie, ale też ja muszę powiedzieć, że sobie pierwszy raz w tamtym roku kupiłam też adwentowy kalendarz z herbatką. <laughs> I to naprawdę, to bardzo cieszy.
Oczywiście, jak to cieszy.
To jest naprawdę bardzo fajne, więc ja teraz będę sobie co roku taki kalendarz kupować i cieszyć się i rozumiem te dzieci, że one też są takie podekscytowane.
Bo w tym wszystkim jeszcze to oczekiwanie, ten cały grudzień, ta magia tego miesiąca, tego oczekiwania na święta, to, że mamy Juleradio, czyli to radio świąteczne, które katujemy cały czas słuchając kolęd, to, że tutaj w tej Norwegii uprawiają to dbanie o relacje, o spotykanie się, te julebord, te po prostu koncerty, o których wspomniałaś, tak?
Tak. Tak, koncert przedświąteczny.
Sama przecież.
No same idziemy na taki koncert.
No ale to takie, to my to tak nie przedświątecznie, ale przecież całymi rodzinami oni chodzą, żeby...
Hello! Tak, przedstawienia świąteczne, tak. No to sama wiesz, że ja co roku chodzę na takie przedstawienia z całą rodziną, więc tak, to jest fajne.
Tak, i to takie... Także ten grudzień jest taki wyjątkowy, plus te światła, te świece i to, co już tu w listopadzie zaczyna wokół norweskich domów gościć, więc ten skrzat faktycznie jest tego wszystkiego elementem. No to teraz jeszcze tylko polecamy coś, gdzie można zajrzeć? Masz jakieś szczególne miejsca, do których zaglądasz w poszukiwaniu psikusów, pomysłów?
No tak, w tym roku właśnie u mnie będzie ta amerykańska wersja, czyli ten Elf on the Shelf. Będę próbować tego.
Czyli ten widoczny, ten...
Ten widoczny, tak, ten z tymi długimi nogami w tych śmiesznych rajtuzach biało-czerwonych, pasiastych. No to jest Elf on the Shelf, no można znaleźć na Instagramie, można znaleźć na Facebooku. Także tych inspiracji w internecie jest mnóstwo. Można samemu też coś pomyśleć, tak? Bo to muszę powiedzieć, że w trakcie też przychodzą różne inspiracje, bo człowiek sam się zaczyna nakręcać, rozkręcać i myśleć sobie, ach, co tu takiego śmiesznego, niecodziennego zrobić, żeby te dzieci żeby im szczęka opadła i jednocześnie śmiały się i miały o czym gadać i przeżywać i śmiać się.
Dokładnie. Żeby je zaskoczyć.
Tak.
Ale to już ci też opowiadałam, że już w pewnym momencie nie wiem, czy czekała bardziej moja córka, czy czekał Jonas, który ją tam przytrzymywał w pokoju, żeby matka szybciutko zdążyła coś przygotować, więc on miał z tego jeszcze większą radochę i ubaw, więc gratulował mi pomysłowości, ale w tym roku powiedziałam, haha, koniec gagatku, nie ma, że tylko ja wymyślam.
Tak.
Także zobaczymy, na co jego szwedzka kreatywność pozwoli. Na szwedzkich stronach też znalazłam mnóstwo, bo to Skandynawia, Skandynawowie, oni bawią się jakby tymi skrzatami tutaj bardzo, także tych pomysłów faktycznie można znaleźć mnóstwo.
Tak, tak, tak.
Też są wersje niegroźne dla kieszeni. Słyszałam o osobach, które same tworzą te skrzaty, nawet ze skarpetki wypełniają watoliną.
Tak, na pewno, oczywiście.
Można sobie naprawdę poradzić. To nie jest też tak, że trzeba w tym wszystkim, w tym szale zakupowym tutaj te skrzaty kupować i te wszystkie rzeczy do nich. Tu dużo rzeczy można zrobić samemu, także jak ktoś ma ochotę, to... Chcesz coś jeszcze dodać o skrzatach, o grudniu?
Nie no, muszę powiedzieć, że sama się cieszę na to, co przyjdzie i jak to będzie wyglądało, więc na pewno będziemy tam wystawiać na naszym koncie na Instagramie na Skandynawskich Dzieciach, także cieszymy się, a z drugiej strony jeszcze mam troszeczkę do przygotowania, więc już warto, jeśli ktoś się zdecyduje w tym roku to zrobić po raz pierwszy, to warto gdzieś tam sobie zrobić jakiś delikatny plan i mieć jakieś takie punkty zaczepienia, żeby totalnie nie być zaskoczonym, bo mówię, przyjdą dni, kiedy będziemy zmęczeni wieczorem, a tu trzeba coś wymyślić, tak?
No.
<laughs>
Ewentualnie można kupić ten zestaw, który jakby ma w sobie wszystko i za 600-700 koron już można kupić zestaw łącznie z tymi wszystkimi pomysłami, że tak powiem, psikusami na te 24 dni i tam jest jakby wszystko w jednym. Także też jest taka opcja.
Tak.
Bawcie się dobrze.
No, może kogoś zainspirowałyśmy właśnie, może ktoś dzięki temu sam się zdecyduje, żeby zrobić coś takiego, bo to jest śmieszne.
Ty zobacz, to ciebie cieszę, ale sama wspominałaś, że był moment, w którym twoje córki powiedziały, że nie, one już za duże są. Po czym co?
Tak, po czym właśnie musimy wracać. Ja nawet pomyślałam sobie, no dobra, no to będzie po prostu trochę łatwiej, może już nie będzie tego planowania, ale tutaj nie. Trzeba wrócić do punktu wyjścia i robimy modyfikację, robimy coś innego, bo z tym elfem już widocznym, ale też będą psikusy.
Ale wiesz, to taki przychodzi moment, że nawet te nastoletnie dzieci, przypuszczam, mogą już uczestniczyć w tym wszystkim, zacząć to planować i jedna robić, wiesz, psikusa drugiej.
Tak, to się może rozwinąć właśnie, dokładnie. Tutaj możemy zrobić swoje rzeczy i Ten gdzieś tam te wszystkie gotowe zestawy, czy ten skrzat, to jest jakaś taka rama, tak? Gdzie my tak naprawdę sami możemy sobie wypracować swój system i jak to robimy i jak to się rozwinie, tak jak mówisz, może będzie już tak, że rodzeństwo będzie jedno współpracować z mamą, drugie z tatą albo na zmianę, żeby robić psikusy. Także tutaj tylko fantazja ogranicza, stawia granice.
Dokładnie. Tym chciałam zakończyć. Fantazja, wyobraźnia ogranicza, nas nie ogranicza tak naprawdę, bo możemy sobie poszaleć i zrobić naprawdę dużo. Nas ogranicza za to na pewno teraz czas. Nie chcemy przekraczać tych 25-30 minut w naszych podcastach, żebyście nie zasnęły, nie zasnęli. Także żegnamy się dzisiaj. Do usłyszenia następnym razem i tak oto temat zmusza nas do tego, żebyśmy wypuściły w listopadzie. Nie pomyślałam o tym, ale <laughs> cóż, żal będzie nie opublikować tego, także cieszę się, że słyszymy się jeszcze w tym roku, bo przez jakiś dłuższy nawet czas miałyśmy przerwę od podcastowania, ale wracamy mniej lub bardziej skutecznie, regularnie i zobaczymy, jak to wyjdzie, ale będziemy od czasu do czasu mówić do Was, bo gadać to my lubimy.
Tak, to lubimy.
Mhm.
Ględzenie to nasza specjalność.
Pozdrawiamy i jakbyśmy się nie usłyszały do świąt, no to wesołych, spokojnych, spokojnych świąt.
God jul po norwesku.
God jul po norwesku. I miłych psikusów, takich zabawnych. I dla tych, którzy będą je kreować, to czego życzymy tym, którzy muszą je wymyślać?
Wytrwałości.
Wytrwałości, pomysłowości. Niech Wam pomysły przychodzą jak najczęściej. Wszystkiego dobrego.
Do usłyszenia.
Pa, pa!
Hej!
Na co dzień możecie nas podglądać na Instagramie i Facebooku, słuchać na wszystkich ważniejszych platformach podcastowych: Spotify, Google i Apple. To co? Do następnego usłyszenia!